Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku samochodów moich widzów. Seria druga powoli ma się ku końcowi i niedługo wyłonimy sobie 10 osób, najlepszych osób z poszczególnych 10 odcinków i damy ich do zestawienia podsumowującego serię drugą. Od razu Was uprzedzę, nie ma się co tutaj martwić. Od razu po serii drugiej ruszymy z serią trzecią. Tak jak już informowałem, pojawiać się będzie niedługo jeden odcinek samochodów moich widzów w tygodniu zamiast dwóch, a w zamian za to pojawiać się będą dwa odcinki w tygodniu z motocyklami moich widzów. To tyle wstępu, ja Was nie zanudzam, przechodzimy do oglądania. Tylko zasubskrybujcie proszę jeszcze mój kanał, jeżeli chociaż trochę doceniacie moją pracę. Pierwszą osobą tego zestawienia jest Mati. Mati, serdeczne pozdrowionka dla Ciebie. Mati wysłał nam Renault Scenika. Auto posiada niedługo, bo od jakichś 2-3 miesięcy. Auto to sprawuje się bardzo dobrze. Przez pierwszy miesiąc Renówka przejechała około 1500 km. Nic poważnego się w tym momencie nie działo. Samochód jest duży, wygodny, ma ogromny bagażnik. Mati ogólnie nie ma przekonania co do tego auta, ale jego rodzice już tak. W aucie najbardziej podoba mu się komfort podróży, w tym dość dobre audio i ładne alufelgi. Rocznik tego auta to 2007 rok. Silnik diesel 1.9, 130 koni mechanicznych. Skrzynia manualna, sześciobiegowa. Wyposażenie auta ABS, EPS, klima, pełna elektryka. Auto kupili okazyjnie i za te pieniądze wydaje im się, że było nawet warto. Tutaj wysłałeś mi jeszcze dźwięk z radia, niemniej nie mogłem go dodać, ponieważ nagrałeś po prostu piosenkę. Mogłeś nagrać dźwięk silnika i poprosić tatę czy mamę, jeśli to ich samochód, aby wyjechali z tobą na przykład za miasto, porobić zdjęcia, ale tragedii z twoimi zdjęciami nie ma. Myślę, że zdjęcia mówią same za siebie, nie ma co tutaj dużo oceniać. Ocena 7,2 na 10. Kolejną osobą jest Lolek. Lolek, pozdrowionka dla ciebie. Lolek podesłał nam zdjęcia swojego samochodu. Wysłał zdjęcia z karteczką, z jego e-mailem, niemniej maila tego zamazałem, nie był on po prostu konieczny. Przejdźmy sobie do samochodu, jest nim GLE 43 AMG z 2018 roku. Samochód ten dysponuje mocą 490 koni mechanicznych. Fabrycznie ma tylko 370 kucy, ale jest po tuningu. Silnik to 3.0, do setki rozpędza się w 4,2 sekundy. Posiada wiele trybów jazdy, takich jak na przykład Comfort lub Sport Plus. Auto zostało zakupione nowe z salonu. Lolek mówi, że zasubskrybował mój kanał. Oczywiście jest to wymagane, abyście znaleźli się w odcinku samochodów, motocykli oraz rowerów moich widzów. Jest to warunek konieczny, pozostałe warunki znajdziecie po prostu w opisie pod tym filmem. Jeżeli chodzi jeszcze o GLK, to spalanie tego samochodu w mieście wynosi ponad 23 litry na 100 km. Lolek nie chciał podawać ceny swojego auta, chciałby po prostu, żeby zostało to tajemnicą, gdy zobaczą to auto w odcinku, po prostu jego znajomi. W mojej opinii bardzo słuszne podejście. Auto ma nadal blokadę do 250 km, lecz sam Lolek myśli, że bez tej blokady wyciągnąłby spokojnie 300 na godzinę. Pokażę wam jeszcze dźwięk silnika, który nadesłał mi Lolek.
Jest to mega fajny element, dzięki któremu podwyższyłem Ci ocenę, ale mogłeś wyjechać tym autem po prostu za miasto, a zdjęcia byłyby po prostu ciekawsze. Także zachęcam Was do tego, jeżeli macie jakąś furę, a tym bardziej taką zacną jak ta Lolka, wyjedźcie po prostu w fajne miejsce, bo foty robione pod domem nie robią na nas takiego wrażenia. Nawet jeśli, tak jak tutaj, auto kosztuje grube pieniądze. Ja daję Lolkowi bardzo, bardzo dobrą ocenę, 8,5 na 10 i jedziemy dalej. Kolejną osobą tego zestawienia jest Dominik. Dominik, żółwik dla Ciebie. Dominik wysłał nam auto swojej mamy, ponieważ on jeszcze swojego nie posiada. Prawo jazdy będzie robić dopiero za 2 lata, więc za 2 lata ten samochód będzie jego. Jest to Opel Mokka z 2013 roku. Silnik benzynowy, jednostka 1.4, generująca 140 koni mechanicznych. Tutaj Dominik grzecznie mówi, żeby ludzie darowali sobie w komentarzach komentarze typu, że jeszcze 100 tysięcy kilometrów i silnik będzie do wymiany. Cóż, taka moda downsizingu. Faktycznie, teraz mamy małe silniki, dużo mocy, to po prostu nam fundują producenci. My nie mamy zbyt dużego wpływu na to, możemy zawsze sprowadzić auto z Ameryki. Jak kto woli, a ten Opel ma przejechane 60 tysięcy kilometrów. Aktualnie jego mama zrobiła nim już około 8 tysięcy i bardzo podoba jej się ten samochód. Wersja wyposażenia jest najbogatsza, jest to wersja Cosmo. Fotele to półskóra, a auto kosztowało 58 tysięcy. Przyspieszenie od 0 do setki 9 sekund, spalanie 9 litrów. Tutaj Dominik dołączył również do grupy, do Snapa i subskrybuje mój kanał. Przesłał również dowody w postaci print screenów. Nie jest to konieczne, ale bardzo fajnie, że coś takiego wysłałeś. Mokka w tym momencie stoi na stalowych felgach z oponami zimowymi, z kołpakami, ponieważ jego mama i on czekają na nowe opony letnie oraz alufelgi 17, oryginalne z Opla. Auto posiada jeszcze nawigację oraz podgrzewane fotele. Opis bardzo, bardzo mi się podoba, szkoda, że to kolejne auto robione pod blokiem. Cieszy mnie to, że coraz więcej osób wysyła zdjęcia robione w fajnej scenerii, a tutaj leciutko, leciutko poszedłeś na łatwiznę. Doceniam jednak taką pierdołę, jak zamazanie starannie tablic rejestracyjnych. Niby to proste i niby to pikuś, ale nie wszyscy podchodzą pod temat tak skrupulatnie. Ja daję Ci ocenę 7,4 na 10, myślę, że to sprawiedliwa ocena, biorąc pod uwagę to, że w sezonie drugim jesteśmy dużo bardziej rygorystyczni. Kolejną osobą jest Szymon. Szymon, serdeczne pozdrowionka dla Ciebie. Szymon wysłał nam Audi Q7 z 2016 roku. Z danych technicznych moc maksymalna 272 konie mechaniczne, bagażnik 890 litrów, prędkość maksymalna 245 km na godzinę, przyspieszenie od 0 do setki 6,2 sekundy. Z wyposażenia tego auta mamy tu Audi Virtual Cockpit, pakiet S-Line, nagłośnienie Bose, czterostrefową klimatyzację, światła w technice LED, perforowaną kierownicę, podgrzewane fotele, kamerę cofania, czarną podsufitkę, wiele asystentów, panoramiczny dach, przyciemniane szyby, Audi Connect i elektryczne sterowanie fotelami. Cena za to auto 486 900 zł. Szymon nadmienia, że jest to samochód jego taty. Sam Szymon, jak i jego ojciec prawdopodobnie są przeogromnymi pasjonatami motoryzacji. Twój skrócony opis jak najbardziej był wystarczający. Szkoda tylko trochę, że średnio skupiłeś się na zewnętrznej stronie pojazdu. Są tylko dwa zdjęcia z zewnątrz, a zdjęcia z zewnątrz to najpiękniejsze w mojej opinii zdjęcia. Mogłeś tutaj dużo więcej wyciągnąć z tego samochodu. Do tego każde twoje zdjęcie waży mniej więcej 100 kilobajtów, więc trochę średnio bym powiedział. Niemniej nie mogę powiedzieć, że nie starałeś się, daję ci za to ocenę 7,2 na 10 i taką też ocenę dostałeś na live'ie, ocenialiśmy tam też twoje auto. Kolejną osobą i ostatnią w tym zestawieniu jest Krzysztof. Krzysztof, pozdrowionka dla ciebie. Wysłał on swoje auto, na które założył dopiero co koła letnie. Auto zakupione 2 lata temu. Jest to Volkswagen Golf 4. Rocznik tego auta to 2000 rocznik. Pod maską jest zamontowany silnik 1.9 TDI, 101 koni mechanicznych. Samochód ten zakupił, ponieważ 2 lata temu urodziła mu się córeczka i kombi jest bardzo przydatne. Widać nawet na jednym ze zdjęciu fotelik dziecka. Ma przejechane ponad 344 km. Jeździ bez zarzutu, pali bez problemu, nawet w największych mrozach. W ogóle dam tutaj taki off-topic, czasem piszecie w komentarzach, czemu mówię 30 zamiast 30. Po prostu w Małopolsce tak mamy. Jest to taka gwara małopolska, sprawdźcie sobie to po prostu w Google. My już tak mamy, że mówimy 3 zamiast 3. Ale wracamy jednak do auta i jego plusów. Bardzo wygodny i komfortowy. Mało pali, bo około 5-6 litrów. Jak dla Krzysztofa ma bardzo duży bagażnik, tanie części i bez problemu dostępne. Minusy? Jest bardzo niski. Wszędzie prawie nim haczy o osłonę silnika. Już kilka razy nawet osłona została urwana, a tak samo dolna lotka zderzaka. W ciągu 2 lat były naprawiane już tuleje tylnej osi, amortyzatory oraz sprężyny tył. Z przodu były naprawiane wahacze, łącznik stabilizatora, drążki układu kierowniczego i zaczyna powoli odzywać się dwumasa i ta naprawa troszeczkę zaboli. Samochód jest jeszcze na kołach zimowych, ale w najbliższym czasie chce założyć alufelgi. Na koniec Krzysztof może polecić niemieckie Das Auto. Cenę ciężko podać na dzień dzisiejszy, 2 lata temu dał za nią około 7000 zł. Krzysztof mieszka w pięknych Borach Tuchowskich i tu drogi nie są za ciekawe, więc często zdarza się, że ma samochód obklejony smołą i tym samym lakier dostaje po tyłku. Tutaj jeszcze napisałem, że jeżeli mam jakieś pytania, mogę pisać, nie ma tutaj konieczności, brakło mi tutaj tylko dźwięku silnika. I tutaj będziecie mogli się zastanawiać, czemu gość, który kupił auto na przykład za 200, 300 czy 500 tysięcy, dostał niższą ocenę od gościa, który auto kupił za 1/100 tej wartości. W mojej opinii Krzysztof bardzo, bardzo się postarał. U mnie nie ten ma szansę na 10 na 10, kto wysłał auto za miliony złotych, tylko ten, kto wykazał się inwencją twórczą i wielkim zaangażowaniem. Krzysztofowi daję bardzo, bardzo wysoką ocenę, 9,4 na 10. Na live'ie ze mną się zgodziliście.
To wszystko w tym odcinku. Jeżeli odcinek podobał Wam się, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie lajka oraz napiszcie komentarz po sobie. Zostańcie jeszcze do końca, na końcu będziecie mieli bonus. Jak informowałem czasem na live'ach, pod koniec odcinka znajdują się czasem bonusy. Jeżeli chcecie o nich więcej wiedzieć, zapytajcie mnie na live'ie, odpowiem bardzo chętnie na wasze pytania. Tymczasem to wszystko. Należy do Cezarego. Cezary, serdeczne pozdrowionka dla Ciebie. Czarek wysłał nam Subaru Imprezę WRX z 2006 roku. Samochód ma od dawna i jest w idealnym stanie technicznym. Deska rozdzielcza jest mała, ale nie widzi na niej przebiegu. Auto kupił używane od tunera sportowych samochodów. Kolekcjonuje on takie fury i może wysłać więcej jego aut. Szczerze, mieliśmy mega pozytywny humor, gdy zobaczyliśmy te zdjęcia na live'ie. Po pierwsze, wymyśliłeś coś nowego i wykazałeś się wielką kreatywnością. Po drugie, zrobiłeś zdjęcia nie gdzieś na biurku czy na sofie, a specjalnie przygotowałeś scenerię, mimo że to tylko białe tło, pewnie z prześcieradła. Ja i tak to mega doceniam. Do tego ten silnik i ten podtlenek azotu w postaci butli z gaśnicą. Dałbym Ci ocenę 9,9 na 10, bo brakuje mi tu tylko dźwięku silnika.